A więc tak, kupiłeś sobie nową grę, bo sądzisz, że to naprawdę fajna gra. Opinie też są naprawdę całkiem pozytywne. I nagle masz naprawdę bardzo mało FPS-ów. Wszystko jest po prostu niepłynne. Nawet jeśli zmniejszysz ustawienia graficzne, nic to nie da. Czyli trzeba kupić nowy komputer? Nie! Bo Ghost Games zoptymalizowało tą grę po to, żeby miała tylko 30 FPS-ów. A więc tak, jestem już na Steamie, jak widzicie, w Need for Speed Rivals. Więc tutaj tak, prawym przyciskiem myszy klikam i biorę właściwości. No i teraz tak, wpisuję o takie dwa parametry. I tutaj można wpisać sobie dowolną wartość. I ja wpiszę na przykład 120 i tutaj 120,0. Więc jeśli ktoś ma 120 Hz, ja mam 120 Hz, ale u mnie ten Rivals ma przeciętnie 90 FPS-ów. No i na przykład też jeśli ktoś chce mieć 60, bo ma 60 Hz, być może to jest trochę gorszy komputer, to 60 i to 60,0 i to działa jak najbardziej, gra dobrze działa. Przypominam, że oczywiście ta gra nie jest zoptymalizowana pod takie wartości, więc trzeba mieć komputer zauważalnie lepszy niż komputery w 2013. No bo tak jak mówiłem, ta gra nie była w ogóle zoptymalizowana pod 60 FPS, tylko pod 30, co jest w ogóle dla mnie głupim zagraniem. Więc tutaj oczywiście macie gameplay, jak teraz wygląda ta gra i takie chwilkowe porównanie.
Be advised, officer is code 3 on a suspected racer. All nearby units move in and support.
Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli on Ci się spodobał, to zostaw łapę w górę, oczywiście nie zmuszam, oraz suba wraz z dzwoneczkiem. Miłego dnia lub nocy, no i to tyle. Nara.